Dzień dobry, witam was w poniedziałeczek, kolejny tydzień, dzisiaj tak trochę później zaczęty, czternasta trzydzieści sześć, bo na świeżo wróciłem ze szkolenia parę chwil temu i teraz mieszamy paszowozik na filię, wcześniej tam jechać. Ogólnie temat wygląda tak, że mieliśmy wybierać obornik z izolatki, tu mówiłem, ale cholerka majstry nie wzięli kluczyków od koparki i nie mogą jej przestawić, także to będzie przełożone na jutro. A dzisiaj wcześniej po prostu się poobrządzać, odpocząć, taki dzień można powiedzieć e, gospodarczy. <laughs> Może jeszcze zdążę talerzówkę na gospodarstwo przyprowadzić, to by jutro już talerzowanie szło pełną parą. No, trzeba jednak te wszystkie pola po kukurydzy potalerzować, a później co będzie czas, to będzie się e, nawozić i mieszać na zimę. No tak cały tydzień niby ma być zimny, ale taki bez deszczu, bez opadów. To może coś tej roboty się podgoni, a jutro też tak parę zajęć z rana będzie, to gdzieś koło południa dopiero wyjadę z e, talerzówką przy dobrym wietrze. No bo tak, trzeba wybrać obornik z izolatki, to co wspominałem przed chwilą, cielaczki pokolczykować, to już też czas i pora się za to wziąć. No i myślę, że to tak się zejdzie, pewnie do południa będzie przy czym łazić, a to jeszcze o kiszonki poodkrywać, to już na pewno do południa roboty nie zabraknie. No ale cóż, no, nie ma pośpiechu, to nie są żniwa, to nic się nie pali, spokojnie się zrobi. Co się zdąży do zimy zrobić, to się zdąży. Przyjdzie wiosna, a resztę będziemy ćwikać na wiosnę. Dobra, tutaj trochę tej sianokiszonki dołożymy, trochę tamtej, trochę beli, bo belę, kurczę, tam mam jedną, e, przy tamtej pryzmie już po stertę odkrywałem ze słomą i po prostu jedną belę mogłem już zabrać. Niepotrzebna, to trzeba ją od razu skarmić i tak padło, że taka trochę uszkodzona ta folia była, ale to suche siano, to tam ee, nic złego z tym się nie stanie, no ale jak jest uszkodzona folia, to im szybciej to zebrać, tym, tym lepiej. Także takie dzisiaj poplątanie z pomieszaniem. Jakoś tak szału nie będzie z tematyką dzisiejszego vloga, ale no jest daily, to jest daily. Na, te, na codziennie wam po prostu roztłumaczam, co tam się dzieje, więc aktywność podtrzymujemy. I może taki temat mało, e, mało wciągający, pociągający, no ale Nie zawsze, nie codziennie jest opór, trzeba też to wziąć pod uwagę. Także co, działamy, działamy, nie śpimy w te listopadowe, pochmurne dni. Coś działać trzeba. A i na oborze dzisiaj sporo się też nowości pojawiło. Na tym remoncie zresztą widać było wczoraj, co się będzie dzisiaj działo. No i też pewną zmianę pewną poczyniłem. Jedną odnośnie tej muki, która była, której wam mówiłem. Także to może, może i wyjdzie nawet bardzo dobrze. Trzeba być dobrej myśli. Wszystko rozplanowane jest teraz tak, jak być powinno. No i przy dobrych wiatrach pracy fizycznej to tam też nie będzie przy tych odchodach. Także wszystko da się ogarnąć. Dobra, waga wyzerowana. Można zaczynać załadunek. I cyk, beleczka, tak jak mówiłem, to praktycznie suche siano, także nawet i folia pęknięta nie spowodowała strat. Fajnie to się sprawdza przy takich paszowozach dla jałówek, bo jako substytut słomy zastępuje nam słomę elegancko tego. Tylko że znowu te jałówki się zapasają trochę za bardzo. Jednak ta słoma to rozcieńcza. Ale aby skrobi nie przesadzić w dawce, to będzie cacy. Ogólnie tej kukurydzy to tam jak najmniej, to praktycznie tylko tym w kryciu, tym już cielnym to same siano, siano kiszonka w zupełności wystarczy. I gdzieś tak średnio piętnaście procent białka, żeby ta pasza miała, to by fajnie wyrastały, ale skrobi nic. Takie absolutnie nic, to można powiedzieć, że dietę keto dla zacielonych i to się najlepiej sprawdza. No, z tej pryzmy końcóweczka jeszcze. Ten raz i max dwa razy i po temacie. No i dzida na filię, już się ściemnia, tu się zakręcić, tam się zakręcić. I już szesnasta za dwadzieścia, także jadę, bo tam mnie czeka długie ścielenie dzisiaj we wszystkich kojcach. Dwie i pół belki rozrzucić. Aż na samą myśl mi się odechciewa tej roboty, ale no trzeba, nie przeskoczę, trzeba, trzeba, bo inaczej te jałówki będą pływać. A ja nie lubię po prostu brudnych jałówek. Muszą być czyste, tak i tak zęby zagryzam, tak możliwie oszczędnie ścielę, ale no, nie, nie jest łatwo <laughs> utrzymać to w ryzach, taki kurde kompromis. Są we mnie dwa wilki, jeden mówi ściel mniej, a drugi mówi jałówki są brudne i tak. No, trzeba tu lawirować między jednym a drugim. Bo jakby tak dobrze ścielić, to tam sześć i pół stówy belek rocznie przerzuci tam. Dwie na dzień to tak można delikatnie pykać. <laughs> Bez żadnych tam obaw, że nie przerobią.
No ale skąd to tyle tego brać? Chociaż już słyszałem, powiem wam, że po fajne bele takie sto trzydzieści, dzisiaj właśnie chłopaki mówili, że po osiem i pół dychy jest dowozem na miejsce, tak gdzieś dwieście kilo słomy, takie no normalne belki, także jak ktoś płacił po stówie w żniwa, to gratuluję. <laughs> Teraz za osiemdziesiąt pięć przywiozą. Takem czuł, że to takie wariactwo będzie, no ale standardowo co roku biegunka jest ze słomą, każdy w żniwa płaci, nie wiadomo ile, a później się okazuje, że gotowe na miejsce dużo taniej przywożą, także ja już się wyleczyłem z tego kupowania słomy z pokosu. No chyba że blisko i chyba że w normalnej cenie to tak, ale, ale to, to rzadko się trafia. Nie wiem, czy kiedykolwiek było prezentowane rozdawanie tutaj na filii, ale tak w międzyczasie wam powiem, że dzisiaj na bogato pościeliłem koleżankom, bo trzy belki rozrzucone. Także mogą sobie hasać. Śmiało. To jest kurczę takie rozdawanie, jak się nie widzi, co jest z tyłu. Jak to leci, tak na czuja, na czuja. Później trzeba przenosić, przewozić, jak się słabo rozda. Także trzeba się skupić i rozdawać. Na razie patrzę na wadze, tak, między kojcami, żeby mniej więcej wyrzucić tyle, ile się chce. Innego sposobu na to nie ma. Chyba że kamerkę dołożyć. Ale to kolejny monitorek do kamery. To już tu za bogato, nie będzie nic widać w tym ciągniku. Poza monitorami, kurna, jak w Saturnie się obwieszy. I tak te sterowniki sporo zajęły. To jeszcze w takim miejscu, że ani pod, ani nad, no jeszcze nad można coś byłoby dołożyć. Tak ze skosa, kurde, to, to może i całkiem niegłupie by było doinwestować John Deere'a. Ale i tak on plany ma. Mam, to znaczy ja mam plany na niego ambitne, nie on ma. Także jutro ścielenia mam mało. Dzisiaj trochę popracowałem, ale tu jedna belka, tam w tamtym z tyłu druga belka, dołożyłem z tamtego mniejszego kojca do tego większego trochę belki. I kurczę, no jakoś trzeba sobie radzić, a na ten dwa kojce jedna belka. Już po lewej stronie jutro na pewno ścielenia nie ma. To jest więcej jak pewne. Chyba się mniej więcej dobrze rozda, patrzę. Coś tak dobrze podpowiadacie, jak jechać.
<laughs> Także z widownią dużo lepiej się rozdaje. Trochę miodku, żeby szybciej wylatywało. Coś się przytkało. No ale nic, powoli, powoli do brzegu. Już tylko to porozgarniać, mączki podawać, a jest godzina siedemnasta, także czas nawet niezły. Nieco ponad godzinę ścielenia. No ale ile pościelone, no. Kurde, co to tak wolno się rozstegaca? Trzeba trochę otworzyć więcej. No dobra, idzie, idzie, powoli idzie. Wygląda na to, że mamy po obrządku wszystko poogarniane. Miarę poprzerzucałem, także jutro będzie bajkowo. Jutro się szykuje naprawdę fajny obrządek, bo mało tego będzie do roboty, tylko tutaj tym pościelić, popodgarniać i śrutę podawać. Także jutro coś można będzie podziabać. Może w polu, jak się ogarnę z tym wszystkim, tymi pracami bojowymi, domowymi. Zobaczymy, jak to się zejdzie, ciężko powiedzieć, kurczę, a już powiem wam, że tak mnie pili, żeby to dokończyć, a się z drugiej strony nie chce. Z jednej strony się chciało już to skończyć, z drugiej strony się nawet nie chce pomyśleć, ile jeszcze trzeba się ujeździć na tym ciągniku. A tutaj drzwi z tyłu czekają na robotę. Czekają na koniec sezonu, cierpliwie znajdzie się chwila, to będą robione te drzwi i wybiegi ze ścianą, także zajęć nie będzie brakować na pewno. Zanim zaczniemy sobie monolog, no to zobaczcie, tu troszkę betonu doszło. No i rozkminiłem, co zrobić między tamtymi słupami a, a tą wyspą. Tylko co i jak rozkminiłem, to zapewne poczekacie na niedzielny odcinek, ale tak na razie na szybko informacyjnie, że to nie próżnuje się tutaj. Już teraz wyraźnie widać, o co chodzi. Jeszcze tutaj zostało te pozalewać ścianki krańcowe, no to na wysokość płyty sto dwadzieścia pięć spokojnie wystarczą te ścianki. One są po to, żeby po prostu tam, gdzie krowa leży, nie było żadnych przeciągów, tylko swobodnie, bo zwierzęta boją się przeciągów, to jest dla nich naprawdę, e, niekomfortowe i właśnie to jest w tym celu robione. No to jak widzicie, mamy już końcówkę dnia, taką mocną końcówkę dnia. Monolog tradycyjnie z echem Zenka w tle, już dawno nie było, jakoś się nie wstrzelaliśmy w godziny, ale zobaczcie tutaj nad moją głową coś tu się dzieje. Widać, zaczyna trochę betonu ubywać. No po prostu skuwane jest nadproże, będzie dana stal na górze, na dole, żeby strop na tym podwiesić.
W takim celu, żeby wyższy ciągnik wjeżdżał, tak? Tutaj mamy, będziemy mieli gdzieś dwa osiemdziesiąt siedem, dwa, prawie dwa dziewięćdziesiąt wjazdu, także już można będzie trochę z tymi, to będzie dużo łatwiej z tymi ciągnikami coś wybrać do, do obory, bo nawet takie renówy na M W M-ie, jakby kiedyś mi coś takiego przyszło do głowy, kupić typowo pod paszowóz, no to one mają gdzieś dwa osiemdziesiąt pięć wysokości i także już pod taki ciągnik jest typowo wjazd zrobiony, będzie na gotowo, ale co ważniejsze w tej kwestii, to to nie tam jakieś renówki, ale że Valtra mała N K przejedzie, bo ona tam dwa osiemdziesiąt dwa, też gdzieś koło dwóch osiemdziesięciu pięciu ma i sobie spokojnie z wozem będzie jeździć, także jak Johnny'ego wezmę do oprysków czy do innych prac będzie mi potrzebny, to sobie spokojnie mogę zapiąć drugi ciągnik, który przejedzie przez oborę. No to to jest bardzo komfortowa sytuacja, wręcz nawet niezbędna, bo jeżeli no nawet jakaś awaria, głupie koło strzeli, czy coś innego się stanie, jakaś pierdółka, że chwilowo ciągnik jest unieruchomiony i jeden tylko, który przejeżdża, no to jest lipa. No można by tutaj, wiecie, zrobić coś takiego, że tyłem wcofywać enką i rozdać, no to taka awaryjna sytuacja, no ale te wcofywanie nie jest to wygodne, jak będzie przejazd na przestrzał, no to już będzie dużo wygodniejsza sytuacja i właśnie ku czemuś takiemu się dąży, żeby to zrobić. Także o, jeszcze zostaje nam ten wentylator do zdjęcia stary i go wykorzystam tutaj na tą modernizowaną część, tak żeby, no, żeby nie, nie był bezużyteczny. Tutaj też nie ma bardzo gdzie helikoptera podwiesić, no bo raz, że jest nisko, a dwa, że jest tu naćkane, nasrane tych słupów za przeproszeniem. Ale no nie wiem, zobaczymy gdzieś tam nad głowami, czy zrobię dwa ciągi takie w tą stronę, czy też tak w poprzek obory. No zobaczymy, no chyba bardziej będzie lepiej dać nad stołem paszowym ten mniejszy, żeby fufał, a drugi tam w drugim korytarzu spacerowym, żeby nad krowami też chodził tamtą część, także chyba tak to rozkminie, innej możliwości tutaj nie widzę, tak żeby te ciepłe powietrze wypychał, jak są drzwi, to żeby tam wypychał, no i ten też, żeby zostawił i tutaj okienko jest, to będzie mógł też przez okienko wypychać, także chyba to w takim układzie zrobię, bo innego sensowniejszego tutaj nie wymyśliłem. Najważniejsze to, aby mieć jakąś koncepcję, to można ją rozwinąć zawsze albo zmienić. Różnie, powiem wam, że u mnie ostatnio to co dzień to jest inna zmiana, ale dzisiaj dostałem takiego olśnienia, takiego przebłysku, jak to rozkminić to z tymi słupami, żeby było dobrze. No aż, no się wydaje, że kurczę, no To, na co wpadłem, to się wydawało, że to jest taka oczywistość, że to w ogóle nie trzeba było się nad tym zastanawiać. A to, a to człowiek tego nie brał w ogóle pod uwagę czegoś najprostszego, co, co, co najprościej można rozkminić. No nie mówię, że najtaniej, ale to i tak prędzej czy później taka zmiana by zaszła, to już pod tą w przyszłości zmianę trzeba dostosować obecnie, żeby już później jak coś zechce zmienić, to nie było z tym kłopotów. Także no zobaczymy, zobaczymy. To będzie ciekawa koncepcja na pewno. Eee, no i tak to, no, a na stadzie spokój, na stadzie spokój, na razie wycieleń większych znowu nie ma, ale z Kramkowa, z filii będzie trzeba ze dwie, ze trzy, jedną to już tak w przyszłym tygodniu to obowiązkowo zabrać tutaj na porodówę. Także już tam się zacznie uluźniać, ale no jest masakra z tą słomą, powiem wam szczerze, masakra. I cały czas po głowie coś chodzi zmienić ten system ścielenia, bo no bo tam się schodzi. No dzisiaj trzy belki, to tak iść pociągnik, przywieźć te belki, rozpakować, rozrzucić i to też muszę pojedynczo, bo nie nawrzucam sobie do końca, bo one by rozpierniczyły tego balota w jednym miejscu. Także też to trzeba tak, yy, także to też trzeba tak porozkminiwać, że najpierw jedną wrzucisz, rozścielisz, idziesz pociągnik, przyjeżdżasz, wieziesz następną i znowu i tak patataj, patataj i godzinkę się zeszła na to ścielenie, no ale zobaczymy jutro albo troszkę tylko podościelam na tą stronę z mniejszymi, albo znowu całą belkę wrzucę i już będzie wtedy na dwa dni spokoju, albo też nie będę w ogóle ścielił i następnego dnia rano, także no zobaczymy, wyjdzie wszystko e, na bieżąco. Najgorsze jest to, że taka krucha teraz słoma się trafiła, podeszła, no nie wiem czym to spowodowane w tym roku, to nie tylko ja, jak słyszę, narzekam na tą kruchą słomę. I to jest taki temat, że tego ani to widłami, ani to łopatą za bardzo się nie da nosić. Także jedyne rozwiązanie to całe belki do końca. I co się da, gdzie się da roztoczyć, bo nawet dzisiaj miałem taką sytuację, że rozciąłem siatkę, puf, bela wystrzeliła i, i ani w jedno, ani w drugo. <laughs> I w jednym miejscu praktycznie bela jej leżała i trzeba było całą widełkami przerzucać. No także no jest, jest dramat z tą słomą, no ogólnie. No ale jakoś trzeba sobie radzić, przetrwać ten trudny czas. Najważniejsze, że ta słoma jest. I tyle. Dobra, kończymy dzisiejszy dzień, bo dzisiaj nic takiego odkrywczego nie zrobiliśmy. Taki dzień bardziej obrządkowy, no ale i takie też bywają. Także zmykam, myć się, kolację i, i odpoczywać przed jutrem. Także do zobaczenia jutro.